Syndykalizm powstał w XIX wieku i zakładał, że klasa robotnicza w celu walki o swoje prawa powinna realizować przede wszystkim cele ekonomiczne, a nie polityczne. Według syndykalistów proletariat powinien się organizować nie w partie polityczne, jak głosili socjaliści, a w związki zawodowe, które postrzegali oni jako główne narzędzie do walki z kapitalizmem. Syndykalizm łączy w sobie elementy wielu różnych idei, lecz nie stoi za nim żadna formalna ideologia, a zamiast walki ideowej stawia on przede wszystkim na akcję bezpośrednią, taką jak strajk, bojkot czy nawet sabotaż w celu realizacji swoich postulatów. Syndykalizm podziela wizję Karola Marksa na społeczeństwo jako na pole nierozwiązywalnej walki klas, będąc przy tym często również krytycznym wobec samej idei aparatu państwowego i organizacji politycznych, które postrzegane są jako narzędzie do egzekwowania władzy klasy rządzącej, co z kolei zbliża go do anarchizmu. Współcześnie idea ta jest raczej niszowa na arenie politycznej, a jej sympatycy prezentują ją często właśnie w wydaniu anarchosyndykalistycznym.